Lewica znów zwycięska.
Moralnie, ale zwycięska.
I <laughs> to się liczy. Czy jest w życiu coś ważniejszego niż nasza moralność?
Ja bym zupełnie szczerze, uczy mnie życie tego trochę pragmatyzmu. Ja bym chciał wreszcie przegrać moralnie, a wygrać... Bo ja w ogóle... To jest historia mojego życia, dlatego może się tak identyfikuję z lewicą, wbrew temu, że cisnę po niej cały czas, ale to jest najbliższa mi praktycznie partia, choć wszystkie są dalekie.
Dlatego, że też jesteś przegrywem?
<laughs> Nie, bo ja cały czas wygrywam moralnie. Na przykład nie idzie mi odcinek na YouTubie, mam takie, urwa, moralnie wygrałem, bo był świetny, ale ludzie się nie poznali na tym.
A jednak, no. I ja, tak.
Jak mam pomysł na biznes i on upada, mam takie, ale moralnie byłem lepszy niż cały ten zgniły świat, tylko świat jest zgniły, jak powiedziałem, nie rozumiem.
Świat nie rozumie. Świat się pomylił. Kiedyś była taka piosenka. Ale ja wam powiem, my tylko nie o lewicy dzisiaj powiemy sobie, bo dużym problemem i dramatem takim osobistym będzie się mierzył Grzegorz Braun. Ja ci opowiem dlaczego dzisiaj.
Zaciekawiłeś mnie, jestem, nie wiem, może nawet zaczniemy od Grzegorza Brauna?
Jeżeli chciałeś zrobić Oli takiego psikusa, to możemy tak zrobić.
A, nie, dobra. Cut, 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 lecimy po kolei. Zwycięstwo.
Tylko zróbmy najpierw intro. Jesteśmy. Zwycięstwo moralne lewicy. Kiedy tak myślisz o swoim życiu, nie? I właśnie mówisz o tym niezrozumieniu tego pospólstwa, to właśnie czujesz się jak taka osoba, która właśnie dostała się do Europarlamentu i dzień później mówi, że ona w zasadzie nie słyszała o jakichś tam kosztach modernizacji domów, nie doszły do niej te słuchy. Czy to jest zwycięstwo moralne?
I can do one better. Jakby w kuluarach podobno, na zapleczu rozmów lewicy, stwierdza się wręcz, że wyborcy lewicy to kundle. Nie zagłosowali za Pieslem, jak mogli. Nie interesują ich. Zachowali się jak prawdziwe, niewdzięczne kundle. Tyle lewica dla nich zrobiła od wygranych wyborów, a mimo wszystko jakby nie poszli w ogóle głosować, albo poszli jeszcze lepiej zrobić KO, któremu Robert Biedroń pogratulował. Też taki ładny komentarz znalazłem, Twitter zawsze dowozi. Ktoś skomentował to, co powiedział Robert Biedroń.
Te mądre słowa, dodajmy.
Tak, za to go lubię, mocno, w kontrze, wyraziście, no i dzięki temu nie można tej naszej lewicy pomylić z żadną <laughs> inną formacją polityczną.
Ale ja doceniam w tym piękno. Słuchaj, czy lewica właśnie nie tak się powinna kojarzyć? Pomoc tym słabszym, uciśnionym. Zgadza się, nie?
Ale mówiliśmy, że lewica już kiedyś, ten żart, że lewica przede wszystkim, przecież lewica to rozdawnictwo. Oni rozdają swoje poparcie. Na przykład Konfederacja, biedna jeszcze do niedawna, nie było ich w parlamencie, protokół 5%.
Cyk.
Nie, lewica rozdała Rozdała.
Biedroń tak bardzo oburza się na to, że wszędzie jest religia i tak dalej, a patrz, jaką chrystusową postawę pokazuje. Dostał na mordę i mówi: gratulujemy Koalicji Obywatelskiej świetnego wyniku.
Ale o tym za chwilę, bo on nie do końca dostał na mordę, a jeśli dostał, to możemy się zapytać co?
Nie? A on nie, on w sumie nie, on w sumie nie. I od kogo? Ale do tego dojdziemy.
Co i od kogo?
Haha, znowu to słowo klucz. W każdym razie, no, ja powiem w ten sposób. Jestem totalnie zszokowany tak niskim wynikiem lewicy. No przecież w dzisiejszych czasach, jak pomyślimy sobie o problemach za granicą, naszą wschodnią, o gospodarczych, o podwyżkach, które nadchodzą. I czemu ludzie nie pomyśleli o tym, że piesel jest tak ważny? Nie macie litości. I to nie są kundle, bo kundle trzeba szanować. To były takie rasowe czułały.
Weterynarze je bardzo lubią, rasowe psy. W ogóle jesteś weterynarzem i masz w okolicy rasowego psa, to jakby utrzymuje ci gabinet przez długi czas.
No hajs się zgadza.
Więc myślę, że weterynarze głosowali na lewicę generalnie dość namiętnie. Nawet mam wtyki. Kiedyś się spotykałem ze studentką weterynarii, a z drugą mam nawet dziecko, ale jakby zostawiając <laughs> osobiste, ale jestem lewicowy, dlatego mówię wprost i otwarcie.
Otwarcie.
Ja myślę, że lewica ma duży problem z nazwą i została trochę wepchnięta, wypchnięta. Lewica została, słuchajcie, wypchnięta poza nawias, bo jest tak. Mamy prawicę, mamy środkowicę, mamy trzecią drogę i już lewa ręka już nie ma miejsca, już jakby nie wiesz jaka, już masz pełne spektrum trzech dróg.
Zabrakło. Tak.
Lewica, po co to komu?
Taka jakby ta trzecia była pod kołderką, a ona już nie, ludzie nie lubią, jak się trzyma rękę pod kołderką.
Dlatego wymyślili, że będą razem, poza razem, które jest osobno, ale jakby już nie czepiajmy się nomenklatury. Tego lewica... Słyszałem taki złośliwy komentarz, ale myślę, że jest w nim coś prawdziwego, że największym marzeniem Włodzimierza Czarzastego, jednego z liderów lewicy, jest, żeby go przyjęli do KO.
No, ale piękne marzenie. Ja się cieszę, że oni tak otwarcie o tym mówią, bo to jest, no tak jak powiedziałem, no jedni skończą jak ta personifikacja na Powązkach, a inni na listach KO. No, nie ma innej drogi. To jest czwarta droga, którą oni muszą obrać, no.
KO!
Ale ja sobie tak sprawdziłem. W takim razie na telewizję. Kto głosował? Nie? No bo zawsze to robotnicy, to towarzystwo.
2% robotników głosowało na lewicę.
Tak. A najwięcej osoby z wielkich miast, dużo dyrektorów, tak, i studentów.
Aha. Na lewicę.
Wcale nic się nie popierdoliło w tym. Nic.
Dyrektorzy chcą się dzielić ze studentami, studentki chcą się dzielić z dyrektorami, jakby wszystko.
Chyba tak. W dużych miastach ludzie dostrzegają potrzebę pomocy i reszcie regionów, dlatego głosowali. To ma sens. Idą dobrą drogą, nie? Myślę, że idą dobrą drogą.
Dziwnym trafem najwięcej zwolenników OnlyFansa głosuje na lewicę.
To w ogóle nie widzę związku.
Dyrektorzy i studentki.
To jest korelacja przypadkowa.
Wow, ale teraz pocisnąłem.
W końcu! <laughs>
Ale prognoza, co dalej z lewicą? I ja myślę, że to jest czas na kolejny bumperek.
No tak. Opowiadaj.
Ponieważ skończyła się wiosna, ma być kolejna nowa partia Lato. Zauważmy, że na trzech wygranych do Europarlamentu, tych, którzy zostaną europosłami lewicy, dwóch to para, dwóch to założyciele partii Wiosna, więc Robert Biedroń, jego partner Krzysztof Śmiszek.
Tak.
Krzysztof Śmiszek. Ja myślę, że to ludzie mogą narzekać, ale w domu radość. Udało się, jest Europa, jest europejsko. Czas założyć kolejną partię, tym razem lato, wakacje, eurowakacje. Wszystko się zgadza.
Ja teraz kalkuluję, czy polecić. No ale dobra, jak sobie żartujemy, a my na tym kanale żartujemy, czasami dowcipy są grube.
Oj, boję się.
<laughs> Dostrzegam coś takiego u nich. No, w warstwie seksualnej mówią otwarcie. To jest pozytyw.
Mhm.
I bez problemu wydymali całą resztę swojej partii, pokazując, że jest to...
Tylko czy to nie zdrada? Wydymać partię.
Nie, to jest...
Ale jak wspólnie, to jest swing.
Tak, oni razem w tym byli, dokładnie. I razem z tego wychodzą, to nie to, że się rozstali.
Opcja grupowa.
Tak.
Opcja grupowa. Ej, podoba mi się przynajmniej konsekwencja w otwartości
Tak, kierunek, dokładnie. Wszystko się zgadza, a ludzie w szoku.
polityczno-seksualnej.
Ale czy twarzą Lato będzie Grzegorz? Wezmą Grzegorza?
To byłby niezły pomysł. Nie wiem, czy by się do tego ich trójkąta zmieścił, ale jakby
No, on tu na razie na polskim podwórku musiałby trochę uzbierać. Już o setce mówił i że na 3 sekundy miał rekord. Więc myślę, że jeszcze parę takich...
handlował, to on handlował biletami? Nie. Ktoś od niego.
Nie, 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 ale już od razu nie będzie w kolejnym odcinku, przeprosin są teraz.
Przepraszam, przepraszam. Nie było. Już przepraszam.
Ale powiedzmy sobie też szczerze, że Grzegorz, pan Grzegorz, no miałby taką nową, ciekawą drogę, tylko musiałby trochę takich swoich wujkowych żartów seksualnych znowu zacząć opowiadać, nie? No, żeby w tej polityce się przebić jakiś.
To będzie jego trzecia droga w ramach partii Lato.
Mamy to. I kto na tym najwięcej zyska? KO. Puh.
Wyborcy.
Oczywiście, my zawsze zyskujemy, to jest jasne.
My wyborcy. My wyborcy. I Grzegorz Braun.
A, to w takim razie poproszę kolejny bumper. Bumper dla boomera. Słuchajcie, żeby nie było, że my tą lewicę ciśniemy, ona się sama ciśnie, najlepiej w zasadzie nie musielibyśmy tego robić. Ale taki Grzegorz Braun, nie? Zobaczcie, cała Polska ma taką, no duża część kraju ma obawę, Boże, jak on będzie reprezentował, jakie będą skandale, tak, szczęść Boże, jakie będą skandale.
Szczęść Boże.
Ale my nie patrzymy z drugiej perspektywy, więc ja chciałbym spojrzeć z drugiej perspektywy. W Polsce zdarzało mu się spotkać flagę Unii Europejskiej i źle to znosił.
Mhm.
Obawiam się, że może źle znieść widok tych flag wszędzie, na każdym kroku. On ich wszystkich nie spali, nie zgasi, nie każe przenieść, wynieść. On będzie musiał się nauczyć z tym żyć. Co jeśli stanie się proeuropejskim posłem przez to?
Ale on, co by mu nie zarzucać, znaczy dobra, zarzucać, jest konsekwentny w swoich zachowaniach. I właśnie widziałem taki żart komiksowy, że biega po Europarlamencie i zgarnia flagi, ale sobie pomyślałem tak, bo jego argumentem, nie wiem czy zacytuję dokładnie, ale jest często, tu jest Polska, więc tu nie powinno być innych flag.
Zdecydowanie. Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje. I teraz, kiedy będzie w Brukseli, czy będzie krzyczał, tu jest Belgia, czy będzie krzyczał, tu jest Unia Europejska, to jest prawdziwe, bo może on właśnie będzie wtedy, wchodząc w rolę, ale będąc konsekwentny, będzie zagorzale ściągał wszystkie inne flagi niż flagi europejskie.
No. Mhm. Tak na przykład flagę Polski. Wyobraź sobie, jaki to mindfuck by zrobił.
No.
Z całym szacunkiem, mili Państwo, z całym szacunkiem, zgodnie z etykietą w tym miejscu flaga Polski być nie powinna. Tutaj flaga Unii Europejskiej, jako że jesteśmy w Brukseli, powinna sprawować pieczę nad tym pomieszczeniem. I wynosi cyk biało-czerwoną flagę.
Chciałem to zobaczyć.
Chciałbym bardzo. Myślę, że nie zobaczymy, ale mimo wszystko tak.
Chcieć można. Można pomarzyć, można pofantazjować. Idą wakacje, idzie lato.
Znowu! A, 3 sekundy na setkę. Ale nie, znajdźmy chwilę takiego ciepła w sercu, żeby pomyśleć o tym. Wyobraźcie sobie, że jesteście bykiem i na korydzie wszyscy wam machają tymi czerwonymi płachtami. Jesteś Grzegorzem Braunem? Ja rozumiem, że tam 50 tysięcy plus minus koła miesięcznie może ci trochę ułatwić, ale jednak są tu trudności.
Stymuluje cię niebieska flaga, stymulują cię gwiazdy, stymulują cię gwiezdno-wojenno-masońsko-żydowskie historie.
A to akurat jego ta historia Jody była rzeczywiście zabawna, aczkolwiek nie równa się moim zdaniem, no już tak lekko mówiąc, z historią Qui-Gon Jinna, który jest mistrzem Sithów.
Jego konik.
Nie Qui-Gon Jinna, przepraszam, tylko no ten z uszami taki.
Jar Jara.
O właśnie, przepraszam. <laughs> Qui-Gon Jinna. Że Jar Jar jest Sith Masterem. Świetny film, polecam.
Ale to według...
Nie, to akurat właśnie nie, Grzegorz Braun został pokonany. Gość udowadnia, dlaczego tak jest. Krok po kroku na YouTubie. I to się zgadza wszystko.
A, okej. A jak myśmy tam dotarli? Zgubiłem się.
Unia Europejska, luźne tematy.
Unia Europejska. Czy Unia Europejska jest... Bardzo można ten Senat Republiki zaraz przed upadkiem, zaraz przed przejęciem przez Sithów, jakby Ja, będąc dzieckiem, oglądając to i niewiele rozumiejąc i kojarząc i nie do końca wiedząc, jak działa Unia Europejska, czy nie wiedziałem nic, a widziałem, wow, ależ mi to przypominało. Im jestem starszy, tym bardziej mi przypomina, jak oni się tam kłócą w tym Senacie. I jak...
Ja ci powiem coś. Teraz na to wpadłem. Tak, zakończmy ten odcinek mocnym akcentem.
Dajesz.
Jeżeli te flagi go triggerują, to co powie o fakcie, że to jest Unia Europejska.
Czekaj, co to jest pej?
Pejs.
Pejska. Europejscy.
Przypadek? Nie sądzę.
Nie sądzę.
Będzie co gasić. Producenci gaśnic już się szykują. Ale też może nożyczek, żeby te pejsy w Unii Europejskiej <laughs>
Dociera z opóźnionym zapłonem.
No, ale czyż nie? Czyż to nie jest Unia Europejska?
Europejscy.
Jest!
Europejska.
To nie są teorie spiskowe, moi drodzy. Kolejny dowód na to.
Ale zobacz, w ilu jeszcze innych miejscach Grzegorz Braun to jest cała... Teraz zaczynam widzieć jego być może rozumowania, może on jeszcze sam go nie widzi. Że zobacz, pojedzie w Alpy do kurortu alpejskiego. Alpejski. Pojedzie do... Nie mam więcej.
Jak słucha Pei w samochodzie, to ma pejski album.
Nie, Pirenejski to nie. Pejs.
<laughs> Przepraszamy. To za daleko zaszło i należy zakończyć ten odcinek w tym miejscu. Dziękujemy.
Dziękuję.
Tydzień po.